Dziś w pracowni origami złożymy bociana. Białą kwadratową kartkę składamy na pół po przekątnej, po czym odginamy zagięcie i do powstałej linii zaginamy prawą i lewą krawędź. Następnie odwracamy figurę i boczne krawędzie ponownie składamy do linii środkowej. Później składamy całą figurę na pół wzdłuż osi pionowej. Wierzchołek z tyłu figury zaginamy po ukosie, po czym odginamy i chowamy wierzchołek do środka. Przód figury zaginamy po ukośnej linii, odginamy zagięcie i chowamy do środka, jednocześnie kierując tą część do góry. Teraz formujemy głowę z długim dziobem, zaginając wierzchołek po ukosie i chowając go do środka. Następnie możemy pokolorować dziób, oddzielając miejsce na głowę, na której możemy później dorysować oko. Na koniec doklejamy wycięte z dwóch pasków papieru nogi i bocian jest gotowy.